Cześć widzowie, dawno się nie widzieliśmy. Dzisiaj wam dam poradnik, jak grać na Buzdygan. Oczywiście musicie mieć Witcher trzy nałożony, musicie mieć elytrę, no i fajerwerki i masę totemów, ponieważ może wam nie wychodzić. Także przejdźmy do tego, jak się gra w ogóle na Buzdygan, czyli na Mace'a. Zakładacie elytrę, fajerwerka w górę, ściągacie elytra. No i musicie oczywiście walnąć, ale jestem początkującym, jeżeli chodzi o to, ale chciałbym wam powiedzieć, jakbyście nie do końca wiedzieli, jak zacząć z tym. No, to to mi padł oczywiście. Musicie w górę podlecieć. O, i tak musicie uderzać. Oczywiście, jak nie uderzycie, to dostaniecie y, obrażenia od upadku. Filmików nie było głównie tak długo, bo nie miałem pomysłów na filmy i nie miałem zbytnio czasu. A moglibyście też zostawić subskrypcję, jeżeli oczywiście nie subskrybujecie kanału, i łapeczkę w górę. I w komentarzu się pochwalić, czy umiecie tą mechanikę P V P, czy nie. Jeżeli byście chcieli więcej tego rodzaju krótkich filmów, to napiszcie w komentarzu yy, chcę więcej. No i to wszystko. Nara.